Zaczynamy kolejne spotkanie z księgą Daat we Twuna. Jest to spotkanie 81. z tym tematem. Przechodzimy do kolejnego podrozdziału, który zatytułowany jest Dusze Sprawiedliwych. On tutaj bardzo króciutko dotyka tego tematu, nie wchodzi w głębiny, ale zawsze jest to jakieś tam dotknięcie i jakieś tam wyjaśnienie nam na pewno da. Dusze sprawiedliwych. Wszystkie urodzone dusze sprawiedliwych były uczynione z wybranych fragmentów czy też skorup siedmiu rozbitych królów Edomu. Z wybranych, czyli z naprawionych już, one już zostały wybrane, wyciągnięte z iskry świętości stamtąd i z tego powstają dusze sprawiedliwych. Każdego dnia nowe dusze są wybierane z pomocą naszych modlitw i wypełniania przykazań Tory. One podnoszą się w górę i są tam Maim Nukwin, żeńskimi wodami. To właśnie te dusze sprawiedliwych tam są tymi żeńskimi wodami. Tam oni są w matczynym łonie odpowiadającego, odpowiedniego poziomu bytu. Naprawiają się, czyli formują się i przychodzą w ten świat. Dlatego o dzieciach Izraela napisano, że oni są Bnei Mlachim, czyli dziećmi królów. Tych królów rozbitych, którzy następnie są naprawiani i z tych naprawianych elementów powstają dusze sprawiedliwych. I napisano, nie przychodzi Ben Dawid, syn Dawida, czyli Mashiach, dopóki nie naprawią się wszystkie dusze, czyli dopóki nie wyjdą wszystkie święte dusze z guf, z ciała człowieka poziomu świata nieczystości, w którym dobre wymieszane jest ze złym. Tak więc wszystkie dusze muszą stąd wyjść. Wszystkie stworzenia, dusze i aniołowie na ziemi i na niebiosach, wszystkie pochodzą z mieszaniny dobrego i złego za pośrednictwem koach de birur, czyli siły tego wybierania, rozbitych naczyń siedmiu królów Edomu.
To jest oczywiste, bo przecież uczyliśmy się dopiero co wcześniej tutaj i nie tylko tutaj, bo w TES też wszystko jest to wyjaśniane. Na początku następuje rozbicie. Poziomy świateł, one układają się, można powiedzieć, na poziomach świata Acilut, a poziomy naczyń z rozbitych królów, z rozbitych niższych siedmiu sfirot świata Nekudim, one upadają poniżej świata Acilut, te naczynia, a wraz z nimi upadają iskry świętości, które je ożywiają. I następuje kolejna naprawa. Naprawiają się po kolei wszystkie te poziomy Aciluta, bo tam, jak wiemy, już jest naprawa w formie trzech linii. I podczas tej naprawy już tam powstają właśnie te siły, które my nazywamy aniołami, również tam powstają dusze i po kolei następuje wybieranie. I po kolei, tak jak my się uczymy, naprawia się po kolei. Atik, on w zasadzie nie wymaga naprawy tak naprawdę. Dopiero naprawa dotyczy już Arich Anpina, tam już od Arich Anpina, od jego Galgalty następują procesy naprawy i po kolei naprawiają się te poziomy i wyciągają iskry świętości z poziomów spod Aciluta już, z poziomów Bria, Jecira, Asiya. Każdy poziom w Acilucie, począwszy tam właśnie od tych najwyższych poziomów poprzez wszystkie po kolei, z każdego z nich jakaś ilość iskier upadła poniżej Aciluta. I te iskry najwyższe, które są z najwyższych poziomów, one są wyciągane. Ta naprawa następuje po prostu jakby pod władzą samego Stwórcy, można powiedzieć. I dopiero reszta niewybranych, nienaprawionych elementów pozostaje w dole, pozostaje w świecie Bria, Jecira czy Asiya, w zależności od poziomu, o którym mówimy, i zostaje naprawiana później na tych poziomach. I podczas tej naprawy właśnie te wszystkie iskry i te światła, które zostają naprawione, one właśnie są źródłem dusz aniołów. Z tego właśnie one powstają.
One są jakby wyciągane w górę do świata Acilut, do odpowiedniego poziomu. Tam są naprawiane. Oczywiście one są również wyciągane niżej, do świata Bria, do świata Jecira, bo większość dusz pochodzi właśnie z tych poziomów, ale także z Aciluta. I one później po naprawie schodzą w dół, żeby wyciągać pozostałe iskry. Sprawiedliwi, ci wielcy ludzie, między innymi ci, których księgę my tutaj czytamy na spotkaniach, to są ludzie, którzy tutaj specjalnie przyszli w dół, żeby nas wyciągnąć stąd. My sami stąd nie wyjdziemy. My potrzebujemy właśnie takiej pomocy z góry, bo cała naprawa, wszystkie procesy naprawy, one na tym polegają, że musi być łańcuch, że niższy poziom, jeżeli chce zostać naprawiony i wyciągnięty z tego, że tak powiem, błota świata materialnego, musi znaleźć jakąś wyciągniętą do niego z góry rękę wyższego poziomu i złapać się za nią, podpiąć się do niego, stać się iburem i dopiero wtedy on zaczyna nam przesyłać światło, które nas naprawia i z tym światłem, które on do nas wysyła, my zaczynamy pracować i zaczynamy dokonywać procesu naprawy już w sobie sami. Zaczynamy jakby rosnąć jako oddzielny parcuf. I oni tutaj przychodzą. Niektórzy sprawiedliwi, oni specjalnie, można powiedzieć, są wrzucani przez Stwórcę za ich zgodą, czasem na ich prośbę tych dusz. One bardzo dobrze wiedzą, gdzie one schodzą, kiedy jeszcze są w świecie duchowym. Zgadzają się na wszystko, tak samo zresztą jak i my. Będąc w świecie duchowym, nasze dusze przed wejściem w ciało, one bardzo dobrze wiedziały, gdzie schodzą i co ich czeka. I one się na to zgodziły. Każdy człowiek powinien to wiedzieć, że cokolwiek by go w życiu nie spotkało, to musi wiedzieć, że on sam się na to zgodził. On sobie sam wybrał to. Tylko że teraz tego nie wie po prostu. To zostaje zapomniane w pewnym momencie. I tak samo te dusze sprawiedliwych. One schodzą w takie miejsca, w których oni są potrzebni. Bardzo często są to miejsca bardzo niskie, gdzie jest bardzo dużo klipot. I też trzeba wiedzieć o tym, że my również podlegamy tej samej zasadzie.
Jeżeli ktoś z nas studiuje tutaj kabałę, uczy się, pracuje nad sobą duchowo i sam siebie znajduje, widzi siebie w takim miejscu, w którym jemu się wydaje, że nie powinien być. Bo ja to czytam takie księgi i ja staram się duchowo rozwijać. Dlaczego ja jestem wśród ludzi, którzy tego nie robią, którzy żyją czasami w bardzo niskich pragnieniach, pustych? Po co mnie tu wrzucono? Otóż właśnie po to ciebie tam wrzucono, żebyś ty jakieś iskry światła tam przyciągnął w to miejsce. I te dusze właśnie sprawiedliwych w ten sposób działają. No i z czasem, jak ta naprawa następuje, to te dusze muszą schodzić coraz głębiej, dlatego że te pragnienia, one są coraz większe, one rosną. W miarę jak zbliżamy się już do ostatecznej naprawy, to zaczynają budzić się te najniższe pragnienia i z tych najniższych poziomów również trzeba wyciągnąć iskry świętości, również ktoś tam musi się opuścić, żeby podać rękę tym duszom, które tam są opuszczone, bo to są również dusze, to są fragmenty duszy Adama. On miał duszę, która miała wiele poziomów, tak samo jak ciało nasze ma głowę, ma ręce, ma brzuch, nogi i tak dalej. Tak samo on w ciele swoim duchowym miał duszę, która mieszkała w tych wszystkich częściach ciała i podczas jego upadku te najniższe poziomy jego duszy upadły w najniższe klipot. I tam one są takie przytłoczone, takie przygniecione tymi klipot. No, trzeba im pomóc wyjść. I między innymi po to właśnie my rozpowszechniamy tą mądrość, staramy się przekazać innym. Sami korzystamy, sami pracujemy, ale nie zapominamy o tych innych, którym również musimy podać rękę. Oni sobie sami nie poradzą. I dlatego to ma taką dużą wartość właśnie rozpowszechnianie Tory, dawanie Tory innym. Ci sprawiedliwi w zasadzie nic innego nie robią właśnie, bo to Tora naprawia. To takie moje refleksje oczywiście tutaj się pojawiły. Przechodzimy do kolejnego podrozdziału. Rodzenie pierwszego człowieka. Po tym, jak było wybrane, wybrane od słowa birur, wszystko, co powinno być wybrane w czterech światach Acilut, Bria, Jecira i Asija, był urodzony Adam Rishon.
Widzicie, dopiero teraz Adam się rodzi, bo najpierw to wszystko się odbywa w światłach, w światach. To wszystko są procesy bardzo wysokie. Potem rodzi się Adam Rishon, pierwszy człowiek, dlatego żeby zakończyć ten birur z tego świata ciemności. Dla Adama tak naprawdę zostaje bardzo niewiele do naprawy, chociaż dla niego, wziąwszy pod uwagę jego siły i możliwości, to jest bardzo dużo. Jednak zamiast tego, żeby modlić się i zajmować się wypełnieniem przykazań Tory, czyli czynić birurim, Adam Rishon połączył się z nieczystością Ec Dat Tov Vera, czyli drzewa poznania dobra i zła. Jak wiemy, on nie przestrzegał tego jednego przykazania, które otrzymał. To było tylko jedno przykazanie, któremu czegoś zabraniało, żeby nie spożywać owoców z tego drzewa w środku ogrodu. Jedna rzecz. Wszystko było mu dozwolone. Wszystkie inne drzewa. On miał pielęgnować ten ogród, strzec go. To były pierwsze przykazania. Ich było bardzo mało. I to wszystko było. I to tylko jedno było zabraniające. I on niestety nie wytrzymał, uległ pokusie i spożył z tego drzewa, czyli połączył się z nieczystością. Z tego drzewa poznania dobra i zła. I to jest właśnie 7 rozbitych Melachim, królów. I Adam Rishon z nimi połączył się i dlatego umarł. No bo oni również, jak wiemy, umarli. To była śmierć. Oni upadli poniżej Aciluta. To jest śmierć i dokładnie to samo się wydarzyło z Adamem, kiedy się z nimi połączył. Umarł. Zaraził się, można powiedzieć, od nich śmiertelnością. Adam Rishon i wszystkie jego porodzenia, czyli potomkowie, umarli, czyli zmieszali się z ciałem, w którym wymieszane jest dobre ze złym.
Świetlistych aniołów z ciemnymi aniołami. No bo oczywiście, jak wiemy, razem z tymi aniołami dobrymi, siłami dobrymi świętości, powstawały naprzeciwko nich siły złe, dokładnie takie same, na tych samych poziomach. Jedno naprzeciw drugiego stworzył Stwórca i to wszystko obserwujemy już we wszystkich światach poniżej Aciluta. W Acilucie jeszcze wszystko jest świętością. Wszystko to potrzebne jest dla następnie następującego za tym wzniesienia. I jest to tajemnica Gilgula. Gilgula, czyli wcieleń, reinkarnacji, koła wcieleń. I z tej przyczyny są aniołowie, którzy umierają każdego dnia i odnawiają się. Aniołowie umierają i rodzą się, jak napisano w wersecie, tworzący sługi. Mamy tutaj bardzo ciekawe stwierdzenie, że aniołowie umierają. Po Birurim, czyli po tych wyborach, wybieraniu, w czasie stworzenia wszechświata, czyli światów Acilut, Bria, Jecira i Asija, nadal kontynuowane było wybieranie i naprawa tego, co jeszcze nie było wybrane z przyczyny wielkiej ilości brudu. Czyli na początku pewne iskry, pewne naprawy nie mogą być wykonane, bo one już muszą zostać zagłębione, właśnie jak wcześniej mówiłem, w takie bardzo już głębokie poziomy, gdzie jest bardzo dużo tego brudu, tego zła. Z pozostałego niewybranym w ziemi dobre wszystko odchodzi i odchodzi, dlatego stopniowo brud i ciemność zaczyna tam przeważać. Odchodzi i odchodzi, to znaczy zmniejsza się, coraz mniej jest. Im głębiej wchodzimy, tym większą siłę mają klipot i nieczyste siły, tym więcej ich jest. One w pewnym momencie zaczynają przeważać nad dobrem.
A później w rezultacie na samym dole one już wręcz przytłaczają to dobro. Przygniatają je, jak taki ciężki ołów. To się zaczyna, już to przeważanie zła zaczyna się gdzieś tam powiedzmy od środka świata Jecira. Powyżej jeszcze dobra jest więcej. I mówi on dalej. Pozostałą w tym brudzie świętość powinien był podnieść Adam Rishon z pomocą Maim Nukwin, żeńskich wód, czyli z pomocą swoich modlitw i dobrych czynów. Tutaj jest mowa tak naprawdę o nas wszystkich. To jest ten Adam Rishon, pierwszy człowiek, a to jest tak naprawdę taki człowiek, w którym zawarci są wszyscy ludzie. Każdy człowiek bierze udział w tym grzechu Adama, we wszystkim, co jest o nim opisywane. Każdy z nas ma w tym swój jakiś tam mały udział, czasem duży nawet. Ale on nie poradził sobie z tym zadaniem. Z pozostałych sigim i klipot, czyli tych brudów, nieczystości i skorup, wydzielają się sigim szebe acilut, czyli te, które są w Acilucie, i także te wszystkie nieczystości, kolce też można tak określić, innych poziomów świata Bria, świata Jecira i świata Asija. W Acilucie ja tak uzupełnię, bo to też już wielokrotnie słyszeliśmy, że tam w Acilucie, samym Acilucie jako Acilut, tam nie ma nieczystości. Natomiast w Acilucie pojawia się coś w rodzaju nieczystości, co pochodzi od włączenia w Acilut niższych światów. I dlatego można powiedzieć, że w Acilucie tam można zobaczyć pewne ślady, pewne jak gdyby cienie tego wszystkiego, co jest na dole, czyli zło z dołu rzuca cień na świętość Aciluta. O, w ten sposób to można by było określić. Sam Acilut sam w sobie nie ma takich nieczystości. U świata nieczystych klipot także są parcufim. To jest bardzo ważne, co on mówi. Atik, Arich, Abaweima, Zeiranpin i Nukwa. One są dokładnie tak samo zbudowane, jak i parcufy świętości. U nieczystości także są światy Adam Kadmon, Acilut, Bria, Jecira i najbardziej niski, najgorszy z nich świat Asija.
Czyli świat, który odpowiada sferze Malchut, a więc temu pragnieniu otrzymania, napełnienia siebie. Najbardziej niskie stopnie Sigim, tych nieczystości, są to Sheidim. Sheidim to są demony. Też można powiedzieć czarty, diabły, różne tam określenia są. I Mazikim. Mazikim to jest w zasadzie dosłownie można określić szkodniki, szkodzący. To są bardzo takie stare twory, które już bardzo wcześnie zostały stworzone, które znajdują się w różnych nieczystych miejscach. Trzeba wiedzieć, że kiedy wybierane są sigim, czyli ten brud, i powstają z nich cztery ciemne światy, Acilut, Bria, Jecira i Asiya, to są to pełne klipot i gwurot. Pełne już takie mocne, potężne. Klipot, gwurot. Bo tutaj chodzi o to, że one, jak zostają stworzone te poziomy, to one są stworzone według pewnych zasad, one muszą być, one muszą istnieć, one mają swoje zadanie w procesie naprawy i dlatego ich istnienie jest uzasadnione i one są takie, jakie być powinny. Ale on tutaj mówi o tym, że jeżeli na przykład dusza jakaś tutaj zaczyna naprawę, przeciąga światło do tych poziomów tutaj niskich i wtedy, kiedy to światło przychodzi, ta dusza grzeszy, ulega pokusie i grzeszy, to wtedy dopiero powstają nadwyżki tych złych sił, te, których być nie powinno. To jest najgorsza rzecz. To są już potężne, właśnie jak on to określa, klipot gwurot. Bo te takie normalnie stworzone, powstałe, one mają swoje miejsce na świecie, one mają tutaj być, do nich przychodzi jakaś określona ilość światła, ta taka, to się mówi, ta mała świeca, te iskry światła, które ich ożywiają, dopóki nie zostanie wykonana naprawa. To jest wszystko w porządku, ale jeżeli naprawa zaczyna być wykonywana i podczas tej naprawy następuje upadek, to wtedy to już się zamienia w potężne klipot gwurot.
I w nich, mówi on dalej, znajdują się te aspekty siedmiu rozbitych królów Edomu, które nie mogą być wybrane. U nich także są aspekty duszy i życiowości, które ich ożywiają, ale ta życiowość jest bardzo cienka i słaba. Wszystko ma w sobie tą życiowość, jak tutaj jest to nazwane, czyli to światło, które daje życie. Wszystko, nawet najbardziej niskie, najbardziej brudne, zepsute poziomy, tam gdzieś w środku musi być iskierka światła, bo gdyby jej nie było, to one by nie żyły. Nie ma takiej nieczystości, w której nie byłoby bardzo cienkiego światła, subtelnego takiego. I to jest odpowiedź na pytanie, po co Jecer Hara, czyli zły początek, biegnie za sprawiedliwymi. <laughs> No bo po co? Zło biegnie za sprawiedliwym, żeby otrzymać życiowość sprawiedliwego. Ciemne siły otrzymują życiowość, czyli siłę życiową i światło, kiedy sprawiedliwy grzeszy. To sprawiedliwi właśnie karmią poprzez swój grzech, karmią te złe siły. No wtedy już można powiedzieć, w tym momencie on przestaje być sprawiedliwym. Świętość od niego ucieka, bo jeżeli taki sprawiedliwy stwarza naczynie na duchowe światło, przyciąga światło, czyli bierze udział w procesie naprawy, ale to jego naczynie jest dziurawe, czyli nie jest wystarczająco szczelne, czyli nie jest wystarczająco mocno oddające, gdzieś tam w nich jest dziurka dla otrzymywania dla siebie, to wtedy przez tą dziurkę światło ucieka i ono idzie w klipot. Daje im dodatkową siłę, większą niż normalnie powinny mieć. Czyli potęguje i zwielokrotnia ich siłę, ilość i w ogóle. Cały ten ciemny świat w ten sposób coraz bardziej się rozrasta. Zamiast zanikać, to się rozrasta. I to się właśnie dzieje przez takich sprawiedliwych, którzy mają takie dziurawe naczynia.
I trzeba bardzo uważać, jeżeli ktoś już na tą drogę naprawy wchodzi, musi na siebie bardzo uważać, żeby takim dziurawym naczyniem się nie stać, bo szkodzi w ten sposób całemu światu i samemu sobie. Oczywiście prawda jest taka, że człowiek jest istotą słabą, popełnia błędy, daje się skusić, ale trzeba walczyć. Nie wolno się poddawać. Od tego jest trzuwa i potem już naprawa. Dalej. Modlitwa o pomoc. To jest bardzo ważne, bo człowiek sam bardzo często nie jest w stanie takiej swojej dziury załatać, a Stwórca może mu pomóc. On może wszystko, wystarczy poprosić i on pomoże. No i tutaj kończy się ten podrozdział. Następny jest zatytułowany Śmierć będzie całkowicie zniszczona.